Witam w kolejnym filmie, tym razem Corsa D. I zobaczymy, co się stanie, gdy wyświetlacz typu GID wymienię na wyświetlacz typu CID. Tyle, że to nie jest wyświetlacz od Corsy, ponieważ do Corsy te wyświetlacze CID są cholernie trudno dostępne, nie można praktycznie tego spotkać. Natomiast wyświetlacze kolorowe od Vectry są ogólnodostępne, jest tego cała masa na internecie. No i kiedyś nagrywałem już taki film, z tym, że tego typu wyświetlacz montowałem właśnie w Astrach, właściwie w Zefirze, no i tam on działał, jedynie były problemy z wskazaniem temperatury oraz nie działał prawidłowo komputer pokładowy, czyli nie pokazywał tam spalania i tak dalej. Zobaczymy, co będzie w Corsie. Także wyciągam ten wyświetlacz, montuję CIDA z Vectry, no i zobaczymy. Więc tak to wygląda po montażu na szybko. Wyświetlacz można by tutaj jakoś dopasować, żeby on lepiej siedział. W tej chwili nie jest w żaden sposób zamocowany, więc robi się tutaj taka szpara. No a zobaczmy, czy to będzie działać. Więc kluczyk do stacyjki. Mamy zapłon. No i wyświetlacz uruchomił się, jest niezalogowany. Komunikat o niskim poziomie płynu do wspomagania, co jest oczywiście błędne. Tutaj nie ma w ogóle płynu do wspomagania, jest całkowicie elektroniczne wspomaganie. No jak widać, wyświetlacz jako tako działa, wskazuje błędną temperaturę, czyli tak samo jak było po zamontowaniu takiego wyświetlacza w Astrze. Można wejść w nawigację. W komputerze pokładowym mamy F-y, czyli są jakieś błędy komunikacji. Oczywiście komputer można wyłączyć i wtedy wchodząc w zakładkę komputera będziemy mieli tylko stoper i datę. No a tutaj informacje z radia normalnie się wyświetlają. Można wejść również w nawigację. No nie mam podłączonego kabla RGB, dlatego jest tutaj czarny ekran. Normalnie powinna wyświetlić się jakaś mapa. No niestety, nie można tanim sposobem mieć CIDA w Corsie, no chyba że ktoś może się z czymś takim pogodzić. Także wiecie już, co będzie po podłączeniu CIDA od Vectry do Corsy. No i w tym filmie to wszystko. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!